Zgadza się pani <clears throat> z stwierdzeniem, że zakwaterowanie e, rosyjskiej kadry w hotelu Bristol w związku z comiesięcznym spotkaniem pod pałacem to jest pewnego rodzaju prowokacja?
Nie, absolutnie nie, nie zgadzam się z tym, żeby to była prowokacja. To jest rzeczywiście pewnego rodzaju wyzwanie dla nas, natomiast no, są cały czas prowadzone jeszcze z reprezentacją Rosji rozmowy. Przekonujemy reprezentację o tym, że być może w ich własnym interesie byłoby zasadne prze-, przemyślenie przeniesienia się.
A gdzie mogłaby się reprezentować?
Kilka propozycji poddanych reprezentacji. Myślę, że w ciągu kilku dni powinniśmy mieć na ten temat już ostateczną decyzję ze strony reprezentacji Rosji.
Ale to jest pewnego rodzaju zgrzyt?
Nie, ja tego w ten sposób nie odbieram. Rosjanie zwykle jako reprezentacja wybierają po prostu najlepsze lokalizacje, te, które są najbardziej prestiżowe. Myślę, że nikt wcześniej nie wziął pod uwagę tej, tej okoliczności związanej właśnie z miesięcznicami i, i stąd taka, taka sytuacja w tej chwili. Mimo że no, ja jakby rozmawiałam na ten temat już dwa, trzy miesiące temu i już wtedy były prowadzone rozmowy o tym, że, że ta sytuacja może być, może być trudna, może być wyzwaniem, więc czekam, dosłownie w ciągu kilku dni powinna być ostateczna decyzja.